Cześć, witajcie, z tej strony Matias sto dwadzieścia. W dzisiejszym odcinku znów będziemy grali w Grand Theft Auto San Andreas. Mm. W poprzednim odcinku skończyliśmy misję, w której musieliśmy zamalować yy, tego. Musieliśmy zamalować yy, te graffiti. A w dzisiejszym odcinku będziemy robić dalsze misje. Jak widzieliście, wgrałem polskie napisy, ale niestety audio dalej nie, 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 no nie mogłem po prostu znaleźć przyczyny tego, co teraz się stało. Znaczy, dlaczego audio nie mam. No. Dobra, jak przed chwilą widzieliście, gadał, mm, gadał z, przez telefon z, jak, z policjantem, który pracował, kto, oficerem Hernandezem czy coś takiego. I tego, on pracował z w, on był w grupie Crash, w której także był Tenpenny oraz Pulaski, czyli y, dwóch wrogów C J'a, którzy są policjantami. Oczywiście będzie cenzura na tych polskich y, y, złych słowach, aby ci, którzy, którzy tego, którzy mnie oglądają, żeby po prostu, nie wiem, no po prostu będzie cenzura na tym, bo nie lubię, kiedy ktoś ogląda, gdy ktoś na przykład przeklina czy coś w tym stylu. Dobra, kolejna misja. Czyszczenie osiedla. Mm.
No więc dobra, teraz się okazało, że jakiś bidub, pewnie jakaś, jakiś członek gangu y, Grove po prostu mm, po prostu teraz handluje z przeciwnikami, czy coś w tym stylu. Zrobię króciutkie cię-, cięcie, bo muszę ściszyć lekko grę. Mm. Dobra, e, jestem z powrotem. Więc dobra. O kurde, że mi skraszował grę. O, na szczęście nie, nie skraszował. O kurde, zapomniałem. Bardzo przepraszam, bo niestety przy, przy tego przewinąłem cutscenkę. Tam się dowiedzieliśmy, że gdzieś tam sprzedają tego. Yy, w tej cutscence dowiedzieliśmy się, że gdzieś tutaj w pobliżu yy, ktoś yy, handluje. O. Dobra. Lecimy. E, ty. Walnąć cię? Patrz, dup, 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 dup. Tak to jest. Tak to się robi teraz. No i rozwalony. Troszkę krwi się polało, ale to nic. No więc dobra. O, biorę baseballa. I o, tego wezmę. I, i jedziemy do mieszkania dealera czy dealerów. Aby wykonać specjalny atak, naciśnij Enter, trzymając równocześnie P P M. L-Shift pozwala na ciosy jakieś tam specjalne, coś w tym stylu. Dobra, mm, dobra. Żeby mi nie skraszował gry, muszę tak, tak robić. Lecimy i wszystkich rozwalimy. Tu też będzie cenzura. <laughs> Tup! Rozwalę go. Patrzcie na to. Patrz jak ten... Patrz jak ten... Oh yeah! Patrz jak... Patrz jak umiera. Dobra, ten jest martwy. Teraz ten. Ej, uważ, uwalłem Rydera. A. Okej, pięknie. Dobra, wróć do domu Sweeta. No to wracamy do domu Sweeta.
Psych. Teraz, gdy nie trzymają nas za gardło. No dobra. Lecimy po kolejną misję. Dopiero sześć minut nagrania, więc można. Przejażdżka. No dobra, teraz jedziemy sobie jeść. Oj, zapomniałem. Jedziemy sobie jeść. O kurde, kurde, kurde. Niezły drift. Nie, no to nie był żaden drift. Ominiemy go. O, patrzcie, jaki omin. Jak, o, jaki ominąłem. Dobra. Jedziemy do Cluckin' Bella. Mhm.
Okej, jadą na nasze osiedle. Musimy ich rozwalić. Kurde, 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 kurde. Oni teraz tutaj skręcą, ale ja im nie pozwolę na to. Właśnie, zapomniałem. Trzeba ich rozwalić. Tak można ich rozwalić. Dawaj, rozwalaj ich. Rozwalać ich, rozwalać. Jadą, jadą, jadą. O, zepchnij ich z drogi. Tak, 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 tak. Tak. O kurde, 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 kurde. Dobra, dobra, dobra. Bum, prawie wybuchli, kurde, kurde, kurde. O, no strzelać do niego. Chyba rozwalili ich, chyba, nie jestem pewny. O. Dobra, rozwaliliśmy ich. Troszkę to ogranicza widoczność. Dobra, uciekamy, uciekamy. Troszkę ta szyba teraz ogranicza widoczność, ale jest z tego. No ale tak, tak czy siak jest dobrze. Bo przynajmniej coś widać. O kurde, kurde, kurde. Żeby nie było crasha. Jest, jest, nie ma crasha. Dobra. Teraz, odwie- teraz jedziemy od- odwieźć Smoka. Znowu przepi- Nie, ja już tak mam, że zawsze przewijam cutscenki i odruchowo to robię. To pewnie przez to, że już przeszłem fabułę G T A San Andreas. O kurde, kurde, ale teraz jest troszkę większe utrudnienie, bo no, jak sami widzicie. Ja troszkę tego zapomniałem. No dobra. Chyba jedziemy po jeszcze jedną misję. I to będzie chyba koniec odcinka, ta ostatnia, bo chyba nie ma już tego.
No właśnie. Ja sobie przypomniałem, że tutaj... O kurde, kurde, kurde. Dobra. Oj. Mm. Sobie przypomniałem... O kurde, e, ktoś dzwoni. O kurde, ja nie widzę tego. Ta, hej, cześć, muszę, mówię, hej, co słychać. No i w tym momencie odblokowaliśmy sobie mm, siłownię, na której możemy trenować. To się zalicza do, do jakby mechaniki R P G w tej grze. No dobra. Muszę wskoczyć tutaj. O, dobra, wskoczyłem. Teraz tak. Okej, dobra, jestem. O, i tutaj zawsze był pistolet. I to jest T E C dziewięć, o ile się nie mylę. O, o, ps, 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 o, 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 ej, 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 o, się. Myślałem, że mi się skraszuje. Dziewiątki i kałachy. No dobra, teraz jedziemy do domu Emmeta. O ile pamiętam, jest to osoba, która, ym, która jakby y, daje nam pistolety, czy coś w tym stylu. Chociaż po tym, no i po tym, co czytam, to chyba mam rację. Kurde, co ja będę siedział w korku gównianym. <laughs> To jest taka seria na spokojnie, nie, nie chcę, nie chcę tutaj, nie wiem, krzyczeć jak nie wiem co. Chociaż czasami może się zdarzyć coś, coś takiego. O kurde. Emmet, co ty robisz?
Mały głąb z Ballas. No dobra. <laughs> Nie było tu nigdy lepszego ode mnie. Serio? Patrz na to. Dup. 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 A się schylił. Kulkę w tyłek. I w twoją dupę też. Też chcesz. <laughs> O, się zmęczył teraz troszkę. Mm, dobra. Jak kucam, to mam lepszy jakby tego, ale jak się odwracam, to mogę ominąć jakieś kule czy coś w tym stylu. <laughs> Ała, ała, ała. Oj. Ej, mi się naprawdę za chwilę zacznie kręcić w głowie. Ja sobie strzelę tak i tak. A. Użyj celowania ręcznego, aby strzelić w zbiornik paliwa. No ja cały czas używam celowania ręcznego. Cholercie, dzieciak zabójca jak nic. <laughs> Jaki ham z tego, tego C J-a. C J <laughs> to ham. Otworzył drzwi i wszedł do tego.
No dobra. No to tak. Musimy iść do Binco, czyli do sklepu z ciuchami, który znajduje się tam, gdzie teraz patrzymy. I za chwilę wam pokażę fajnego buga. Znaczy, według mnie jest to troszkę straszne, bo <laughs> za chwilę w sumie sami zobaczycie. Jest to bug z pierwszą osobą. No dobra, teraz mamy iść na czerwony znacznik i mamy przymierzyć nowe stroje. Będziemy ubierać zielone ciuchy. No dobra. Tułów. Kurde, chyba wyszedłem. No, wyszedłem. O kurde. No to tak, tułów. Mhm. I weźmiemy zieloną bluzkę. Dobra, zielona bluza z kapturem. Troszkę grubo w niej wygląda, ale to chyba nic nie zmienia. Znaczy, potem i tak będziemy grubi. Pewnie. Nie wiem, czy może jakieś łań... nieśmiertelniki? O, to jest dobre. No i dobra, to chyba wszystko. I teraz patrzcie na to. Patrzymy się w lustro. Widzicie? No, nie, no rozdzielczość nie wygląda, nie jest zbyt ładna. Ale w taki sposób wam próbuję przybliżyć. No jak widzicie, twarz C J'a w lusterku jest teraz normalna, ale patrzcie teraz na to. Jego oko wychodzi, jego język też. I to wygląda jakby, nie wiem, jakby był jakiś... Jakby jakiś uzmutowany, czy coś w tym stylu, patrzcie na to.
Jakby miał odwrócony język. Dobra. To jest właśnie taki bug z tym. No i dobra, możemy wyjść już do sklepu. No i misja wykonana, szacunek. No dobra, chyba możemy jeszcze sobie pójść, pojechać do Sweeta. Czekajcie. Pojedziemy sobie jeszcze do Sweeta. Aby powstrzymać Karla przed wejściem do samochodu ty, po tym, jak otworzył drzwi i wyciągnął kierowcę lub pasażera, użyj przycisków sterowania ruchem albo naciśnij L P M. No dobra, teraz przejdziemy sobie... O kurde, o kurde, ale się rozpędziłem. O kurde. O, jeszcze tam mój rower stoi. No dobra. Zagram sobie jeszcze jedną misję z, od Sweeta. Przelotówa. No dobra. Zobaczymy, gdzie jedziemy. Jedziemy gdzieś razem. Jedziemy na terytorium Ballasów. O kurde. No dobra. Jesteśmy na terytorium Ballasów chyba już, więc... A dobra, mamy tam znacznik już, więc... Ja sobie tutaj taką... A kurde no. Ta, teren Ballasów, chłopcy, gotowi? Pewnie gotów. Karl, skup się na prowadzeniu, my zajmiemy się strzelaniem. Ja też mam pistolet, więc mógłbym postrzelać troszkę. Dobra jest. Co tam jest? No co ja wyprawiam, no. O kurde, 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 kurde.
Tacy mocni są, no nie? Balasi gówniani. Czy to już wszystko? Tak, teraz jedziemy chyba do, do Glen Parku, czy, czy Glen Park, Glen, Green Park, czy Glen Park, czy Glen. Masz dwie gwiazdki poziomu poszukiwania, gliny będą cię ścigać. Kurde, kurde, kurde. O kurde, kurde. Malowanie ukończone, na szczęście dostałem za darmocha, bo pierwsza misja, no nie, to znaczy pierwsza misja. O kurde, kurde, kurde. Tak, Grove Street powraca, chłopie, Grove Street powraca. No dobra. Już dojechaliśmy na Grove Street, rozwaliliśmy paru balasów, więc jest naprawdę dobrze. No dobra. Dostaliśmy chyba jakieś... No, dostaliśmy pięćset dolców. No więc już nas stać na jakiś, nie wiem. Nie wiem w sumie na co nas stać. Jeszcze tylko pójdę... O, dostałem pistolecik jeszcze. Co jeszcze fajnie. A to chyba... Aha, to chyba od, od, od Emeta. Dobra. No kurde. O, to było złe, to było złe, to było złe. Nie, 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 nie. Nigdzie nie idziemy do Sweeta. Nigdzie nie idziemy do Sweeta. No, więc ja za chwilkę tutaj zakończę odcinek, tylko wezmę sobie tego, tego teka. A jeszcze tutaj, tutaj gdzieś... O kurde, kurde, kurde. Ała, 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 ała. Ała, ała. Tam chyba leży kamizelka kuloodporna, jeżeli się nie mylę. I leży. Jest tutaj kamizelka kuloodporna. I gdzieś i tam na plaży... Ja za chwilkę wam pokażę gdzie. O kurde, o tutaj chyba nie przeskoczę.
No. To będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Podobał. Jeżeli tak, yy, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie jakiś pozytywny komentarz dla C J'a, który właśnie się zmęczył. Jeśli jesteś, jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj kanał po więcej takich materiałów. Cześć!